Słuchajcie, Chińczycy uwielbiają luksus i nie odpuszczą go nawet w tanich samochodach rodzinnych. To jest G A C Aion pięć, czyli samochód, który jest totalnie zwykłym rodzinnym takim suwikiem. No i zobaczcie, co on ma w wyposażeniu seryjnym. Słuchajcie, podwójne szyby, więc będzie dobre wyciszenie. Naturalna skóra nappa na fotelach, fotele z wentylacją, podgrzewaniem i ośmiostopniowym masażem. A dodatkowo, słuchajcie, we wnętrzu lodóweczka, która ma także możliwość grzania posiłków. No i co? Z tyłu możliwość rozłożenia siedzeń do takiej pozycji prawie półleżącej, stolik na komputer. Tam jest sterowanie właśnie lodówką. Także powiedzcie mi, słuchajcie, który samochód typu Mercedes, B M W czy inny ma w standardzie masaż i lodówkę. I ile taki samochód kosztuje. A tu, słuchajcie, mamy dwie wersje. Za sto osiemdziesiąt tysięcy, która jest podstawowa, i za sto dziewięćdziesiąt tysięcy, która właśnie ma te wszystkie opcje, o których Wam powiedziałem. Więc nie ma najmniejszego sensu kupować tej tańszej, bo to jest dziewięć tysięcy dopłaty, a auto ma zdecydowanie lepsze wyposażenie. To tyle ode mnie z salonu Jamil Motors, właśnie G A C. No i co? To jest samochód, który Wam pokażę. Tego pobieram do testu, więc jak kogoś interesuje, to zapraszam do mnie na profil.